Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Dawno mnie tu nie było, ale już jestem. Zaczynamy ten odcineczek. Zaczniemy go o zarobkach. O zarobkach zrobiłem też ankietę. I będzie to o zarobkach w bieżącym roku, czyli 24. Śmigam sobie tu po moim starym rejonie, czyli jakieś półtorej roku temu jeszcze jak pracowałem tutaj. Taki mały obchód se zrobiłem, sentymentalny, i postanowiłem właśnie nagrać ten odcinek, bo już dawno nic nie nagrywałem. Zrobiłem ankietę jakieś 2 tygodnie temu. Też podałem maila, na którego mogliście pisać swoje wrażenia w pracy, ile mniej więcej zarabiacie. Wiadomo, wszystko anonimowo i też w ankiecie wzięło około, nawet nie około, tylko 105 osób. I tam były różne widełki, były tam podane powiedzmy cztery możliwości i było między 3000 a 4000 zł zarobków, między 4000 a 4,5 tysiąca złotych zarobku, między 4,5 i 5000 zarobków. I ostatnie było 5000 wzwyż. Troszkę mnie zaskoczyła ta ankieta, to nawet dwa razy, czyli najmniejsza kwota i najwyższa kwota. Zacznijmy od tej najniższej. Znaczy, może nawet nie mnie zaskoczyła, bardzo dobrze, ale nie do końca. Najmniejsza kwota właśnie była między 3 a 4 tysiące złotych. Było aż 18% osób, które zarabiają właśnie tyle pieniążków. Podejrzewam, że to są kurierzy, którzy dopiero zaczęli, są tak zwanymi świeżakami w tej branży, że jeszcze nie mają tyle stopów i tak dalej, i tak dalej, no bo to przeważnie jest płacone albo od stopu, albo od faktury. Więc jaką fakturę wyrobisz, tyle zarobisz, albo ile paczek rozwieziesz, tyle zarobisz, tak? Wiadomo, im jesteś lepszy, tym więcej zarabiasz, bo robisz większą fakturę, chyba że masz dupiaty rejon, no to co byś nie robił, to nie zarobisz, tak? No i pierwszy przedział to było między 3 a 4 tysiące, to było aż 18% osób, które tyle właśnie zarabiają. Chyba się powtórzyłem, ale nie o to chodzi. Sporo, sporo, ale podejrzewam, tak jak mówiłem, to będą pewnie większość to świeżaki, albo to będą jakieś miejscowości w Polsce takie, no, wiochy takie, całkiem wiochy, co jest duże bezrobocie i tam takie zarobki są ok, tak? No bo są takie miejscowości, podejrzewam. Wiadomo, że w Warszawie będzie się lepiej zarabiało niż, nie wiem, w miejscowości Zamość, choć Zamość jest ładny i piękny i w ogóle, bo tam jeździłem co roku do rodziny. Nie mojej, ale mojej byłej.
I tam naprawdę było pięknie, ale tak właśnie tam zawsze te zarobki, jak tam widziałem jakieś po ogłoszeniach, były niższe niż właśnie w Warszawie, Krakowie czy Katowicach. Później właśnie kolejne to było między 4 a 4,5 tysiąca złotych, było was tylko 12%. Mało. To są takie zarobki, powiedzmy, no szału nie ma, no szału nie ma, ale te 4,5 tysiąca to powiedzmy, że to jest jakiś tam zarobek, jakiś pieniążek jest. Ale tylko 12% was było. Potem między 4,5 a 5 tysięcy złotych. Tu jest największy odsetek ludzi, którzy w tym przedziale zarobkowym, no, zarabia. I było was aż 37%. 37%, więc no, sporo. To są takie zarobki, okej. No wiadomo, im bliżej 5000, tym lepiej, tak? Powiedzmy, że te właśnie bliżej 5000, jak dostawałem taką wypłatę te 2 lata temu, to było w miarę okej. No było wiadomo, że jak się zarabia więcej, tym lepiej, podnosi sobie standard życia i tak dalej. Ale było was aż 37%. No i ostatni przedział 5000 wzwyż. Wiadomo, trzeba też brać jakąś poprawkę na to, bo ktoś chce tam mógł klikać w tej ankiecie, co chce tak naprawdę. Było was aż 32% powyżej 5000 złotych. Jak mnie to ucieszyło, że kurierzy coraz lepiej zarabiają. Powyżej 5000 to już jest super. Między 5 a 6 tysięcy, myślę, że jak ktoś zarabia 6 koła, to jest taka fajna wypłata. To już jest taka fajna wypłata, cieszy taka wypłata. Ja bym był bardzo zadowolony, mega byłbym, to byłbym niebowzięty. Na pewno dużo rzeczy by mi to ułatwiło, pozwoliło sobie na lepszy tam, na lepszy byt, że powiem, te 6000, to piknie. Było piknie, piknie, piknie. Wiem, że są kurierzy, bo rozmawiałem właśnie z ziomeczkiem z InPostu, z którym dobrze się bardzo znam i wiem, że mnie nie okłamał. Robi naprawdę część Katowic jedną, no to w sumie bardziej takie obrzeża Katowic, no ale dobra, są to nadal Katowice i on tam zarabia między 7 a 9 tysięcy złotych jako kurier, <laughs> ale naprawdę bloków ogrom, <laughs> naprawdę jest co obskakiwać.
Domki wiadomo też tam są, no, sklepy, firmy i tak dalej. No zarabia tyle, walczy po 12-14 godzin, czasami 10, czasami 8, no zależy. Zależy też, jak mu się chce pracować. Ja mu gadam, nie chcesz jakiegoś pomocnika albo coś? Gada, nie, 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 bo bym <laughs> zarabiał mniej. No, gadam, robisz sporo godzin. Gada, nie przeszkadza mu to na razie, ma swój cel w życiu i chce go osiągnąć, więc na razie poświęca się, żeby osiągnąć ten cel, żeby odłożyć pieniążki. Więc ja to bardzo doceniam, chwalę. Miło słyszeć, tak? Więc da się zarobić, ale coś za coś. No kurde, koleś jest potem wypruty na weekend, ale zarobić zarobi. Można powiedzieć, ja nie latam z paczkami, ale czasami jak są jakieś długie trasy i czasami tam 2 albo 3 dni i sporo kilometrów, to też jestem wypruty. A niby tylko jeżdżę samochodem, nic nie noszę teraz, ani nic, jeżdżę bardzo luksusowym samochodem. No nie teraz, bo jadę swoim prywatnym, nie stać mnie na taki luksusowy samochód. Ale no takie długie trasy potrafią zmęczyć. Nie powiem, że nie. Ale powiedzmy ta średnia zarobku właśnie wychodzi, że jest między 4,5 a 5 tysięcy złotych i bardzo duży przedział procentowy jest powyżej 5 tysięcy, więc podejrzewam między 5 a 6 tysięcy. Bardzo mnie to cieszy. Ogłoszenia, które gdzieś tam widzę, czy na Facebooku, na różnych forach kurierskich, jest bardzo dużo, coraz więcej ogłoszeń, gdzie idzie zarobić między 5 a 7 tysięcy. Nie wiem, czy od początku możesz zarobić powyżej 5 koła, czy musisz się wdrążyć i z czasem właśnie te pieniążki będą około 6-7 tysięcy w twoich zarobkach, no bo to właśnie tak jak mówię, to zależy od czy masz płacone od paczki, czy masz od faktury, jaki masz rejon, czy masz dużo paczek, czy no od wszystkiego, no tak jak większość firm płaci od stopa, no to to jest lipa. Dla mnie to jest największa lipa, jaka może być, bo jak ogarniasz dużo firm i masz w tych firmach po 10 paczek, a ty masz za stopa zapłacone 2,50 jako kurier, to to jest śmieszna stawka. Naprawdę śmieszna stawka. Klient, który wysyła paczki, płaci za 10 paczek, a ty masz zapłaconą za stopa, czyli za jedną paczkę doręczoną. Póki co w GLS-ie nadal, przynajmniej z tego co wiem, obowiązuje, że właśnie nie za stopa, ino masz za paczkę zapłaconą. I to jest najbardziej uczciwy zarobek według mnie. Dlatego tam fajnie szło zarobić w GLS-ie, bo dużo jakichś tych consignmentów szło, czyli parę paczek do jednego klienta i szło zarobić fajne pieniążki, a nie, że na przykład tak ziomeczki wożą, nie wiem, przynajmniej wozili, nie wiem, jak teraz tam ma podpisaną umowę GLS CCC, tam GLS ma podpisane, to dobra, wcisnąłem się jeszcze.
CCC, no to kurde, jak tam woził po 100 paczek, a byli tacy, co wozili, to teraz ma zapłacone za 100 paczek tam powiedzmy po 2 złote, no to już jest fajna dniówa, nie? 100 paczek przewozi, ma 200 zł, plus jeszcze inne firmy, nie? Ja tu samo CCC ile ci zapłaci. A jeżeli będzie miał 100 paczek i mu zapłacą, kurwa, jako jeden adres, ty się nadźwigasz, poprzenosisz w tych sklepach CCC, to często trzeba te paczki gdzieś tam wozić na sklep. Narobisz się jak osioł, stracisz mnóstwo czasu, a zapłacą ci grosze, nie? Więc płacone od paczki, za paczkę, najbardziej uczciwy zarobek wtedy jest. No chyba by było na tyle. Cieszę się bardzo, że zaczynają kurierzy zarabiać, że mogą zarobić. Mam nadzieję, że się to nie zmieni, choć nadal i tak będą wyzyskiwani przez firmy kurierskie i niedoceniani, bo są naprawdę niedoceniani. To jest przykre, nie? Dołzik biały. Uwielbiam. Bardzo dobry, bez cukru. Trzeba wspierać polskich youtuberów. Może też kiedyś będę miał, kurde, swojego energetyka, żeby mu się lepiej pracowało. Nie no, wybij się, człowiek, nie ma szans. W tych czasach nie ma szans, żeby się wybić na YouTubie. Choć można powiedzieć, że jestem jakimś prekursorem w nagrywaniu filmów na YouTubie o pracy kuriera, bo ja to zacząłem parę ładnych lat temu, nie wiem, ile to już z 5-6 lat temu, to był taki pierwszy taki kanał o pracy kuriera i potem powstawało coraz więcej tych kanałów. A teraz jak jest ich mnóstwo, czy to na TikToku, czy na Instagramie, czy na YouTubie, jest tego mnóstwo, mają fajny content chłopaki, fajnie mówią o tej pracy, no ja już tak mniej, więc mogę tylko jako o pracy szofera pomówić, poopowiadać. No i o kurierce to, co wiem, cały czas gdzieś tam się tym interesuję, żeby dla was nagrywać te filmy. Dobra, teraz już na serio kończę. Trzymajcie się, jeżeli macie jakieś pytania, swoje spostrzeżenia, albo możecie też napisać, ile zarabiacie. To będzie między nami, no chyba że macie tam podpisane swoim imieniem i nazwiskiem na YouTubie, no to nie. Ale na mailu też możecie pisać zwykły.dzienkuriera@interia.pl, wiadomo, bez polskich znaków. I widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli chcecie, żebym o czymś opowiedział, to śmiało walcie, mogę opowiadać. Lubię to robić. Jak widzicie, u mnie przeważnie filmy są bez cięć, <laughs> bo nie chce mi się montować, <laughs> nie mam czasu. Okej, tyle ode mnie. Hejo, bajo.